To prawda, że aktorzy mieli podpisaną umowę, że nie mogą posiadać telefonów na planie, bo posiadanie telefonu na planie kosztowało sto tysięcy złotych?
Tak, wszyscy. To była sytuacja też przezabawna, bo yy, ja wiedziałem, że chcę od tych ludzi pełnego skupienia. I tego nie ma w dzisiejszym świecie w polskich planach filmowych, bo szukasz kierownika planu, wychodzisz i widzisz gościa, który w Tetrisa gra yy, poza obiektem. No i oni te telefony zdeponowali i się nagle okazało, że jest to możliwe. Jeszcze wprowadziłem system, bo stwierdziłem, że oni muszą słyszeć głos w głowie, żeby nie gadali, więc wszyscy dostali słuchawki, żeby rozlegał im się ten głos, czy mój, czy osoby z ich pionu bezpośrednio w tym uchu, żeby jakby byli sfokusowani na sobie, a nie na tym, co się dzieje na zewnątrz. I się okazało, że byliśmy w stanie, no te zdjęcia były rozwleczone, więc nie wiem, no półtora roku przeżyć bez tych komórek na planie i się dało nakręcić film w zupełnie innym rodzaju skupienia.